Przebrany Archanioł. Tym, co serdecznie służą ludziom, aniołowie w tym posłużą. Jakoś tak jest, że więcej zwykle jest żebrzących niż obdarowujących, więcej chorych niż leczących, więcej potrzebujących pomocy niż pomagających. Bywało, że tak myślał Jan, zwany Bożym, bo serce miał on na podobieństwo Bożego i przytulić do niego chciał każdego człowieka niekochanego. A że samo serce do przygarnięcia ludzi nie wystarczy, to wybudował przytułek dla całkiem opuszczonych chorych i umierających. Tej nocy więcej było ran do obmycia, bandaży do uprania, więc i wody zabrakło. Nie było komu po nią iść dość daleko. Wziął Jan dzbany i poszedł, zostawiając rozpoczęte ścielenie łóżek, sprzątanie i zmywanie. Kiedy wrócił po godzinie z dzbanami, ujrzał zdumiony, że przytułek jest wysprzątany, łóżka równo zasłane, naczynia czyściuchne. A któż to wszystko zrobił tak dobrze i pięknie? Zapytał chorych. Jak to kto? Odrzekli. Tyś tu się krzątał cały czas z dziwnym światłem wokół. Jan więc pomyślał, a potem z ambony opowiadał, że Bóg czasem swoich aniołów z posługą do biednych posyła, bo kocha ich bardziej niż ludzie. Słysząc to, przyłączyło się do Jana sporo młodych posługujących, zwanymi potem dobrymi braćmi, czyli bonifratrami. Innym razem Jan, wędrując w zimnie i deszczu, znalazł przy drodze ledwie żywego biedaka. Choć sam wychudzony, dźwignął go, wziął w ramiona i poniósł, bo biedak nogami nawet wlec nie mógł. Tak niósł go daleko, aż przewrócił się do reszty osłabły, mając żal do swojej słabości. I wtedy zjawił się rosły mężczyzna o silnej postaci, który zarzucił biedaka na plecy i ruszył jakby bez ciężaru. A Jana chwycił za rękę, prowadząc przy sobie i zdumionemu rzekł: Janie, przez Boga jestem posłany, aby w twej posłudze tobie służyć i zapisywać twoje piękne czyny w swojej księdze.
Zdumiony Jan odrzekł: Wiem, że wszystko, co mnie spotyka, od Boga jest, ale kim i skąd jesteś? I usłyszał: Ja jestem Rafał, archanioł od Boga ci tu dany. Niedługo potem Jan rozdawał chleb głodnym, których było więcej niż miał bochenków. Opadły mu w końcu puste już ręce, a głodni stali, czekając na chleb. Westchnął głęboko i ujrzał kogoś w takim samym jak on habicie z koszem chleba na plecach i ten chleb rozdającego. Gdy podbiegł do niego, rozpoznał twarz archanioła i usłyszał: Bracie Janie, z jednego jesteśmy zakonu i razem posługujemy dzieciom Bożym. Pozwól, że tego chleba z nieba i tobie użyczę. I zaraz znikł, zostawiając kosz pełen pachnących bochenków. A że widział go któryś z braci, to namalował go na obrazie z tym chlebem. I takie obrazki potem rozdawali ludziom dobrzy bracia Bonifratrzy, by nikt nie myślał, że oni takim sami służą, a nie z przebranymi czasem aniołami.